Halo, to ja. Zabieram Was dzisiaj na zakupy, dlatego że jest wcześnie rano i mam nadzieję, że będzie malutko osób. A przebojowa Polka zapytała mnie, jak się tutaj robi zakupy, jak wyglądają zakupy i szczególnie pytała o ceny warzyw, owoców i jakichś takich produktów codziennego użytku. Muszę zaznaczyć, że zdjęcia będą z partyzanta, bo tutaj nie wolno robić zdjęć, ale mam nadzieję, że i tak uda mi się coś złapać, żebyście mogli coś zobaczyć. To idziemy. Chciałam zacząć od kwiatów, dlatego że kwiaty tutaj są mega drogie, słuchajcie, bardzo drogie. To, co można kupić za 30-40 zł w Polsce, tutaj kosztuje bardzo, bardzo dużo. Orchidea, piękna. Podejrzewam, że około 170, tak, 170 riali. Zestawy kwiatów to są piękne, w ogóle fantastyczne są te muchołapki, świetne są. Mamy też róże oczywiście. Róże tutaj kosztują po 10 riali za sztukę, czyli 10 zł. Jak mówię riale albo jak mówię złotówki, prawdopodobnie mam na myśli dokładnie to samo. Cena jest zazwyczaj taka sama. Tutaj są, proszę, piękne kwiaty. Musicie sami wiedzieć, co hortensje to są chyba. I kosztują 50 zł za sztukę. Skrzydło kwiaty kosztują 180 za sztukę. O, i takie duże tam też. Aha, słuchajcie, zobaczcie takie piękny bukiecik, zobaczcie, piękny, białe tulipany, 80 zł. Takie bukiety zwykle są po 250-300 riali. O, ten jest po 200, ale to dlatego, że już prawie zdycha. Tutaj mamy piękną jukę. Juka kosztuje 350. No, to nieźle. Takie są właśnie ceny kwiatów tutaj. Ale to nic dziwnego przecież, bo kwiaty są drogie i no i cóż, no i są. Akurat zajrzałam na kurczaki. Kurczak tutaj kosztuje 16 zł, 17 zł. Tu jest jakaś taka tacka z dwoma nóżkami, 7 zł, czyli riali. Piersi z kurczaka 16 zł.
Warzywa i owoce, moi drodzy, to jest taka łamigłówka, którą trzeba na samym początku rozwiązać. Zobaczcie, tutaj mamy ceny dosyć wysokie. 19 riali za pomidory, czyli 19 zł. 39 zł za pomidory. Ale zobaczcie, skąd one są. Z Holandii. 18 są te, takie duże i jest ich tutaj 650 gram, a 250 gram kosztuje 9. Te są po 11. Wszystko to, co jest sprowadzane z Europy, ze Stanów, kosztuje dużo więcej. Zobaczcie, ile kosztuje pomidor, który jest lokalny. 3,50. Ale to nie są idealne pomidorki, to są już nie takie, wiecie, od linijki. To są pomidorki, chociaż muszę powiedzieć, że dzisiaj te pomidorki są naprawdę super. Zwykle to już jest taka przebrana wersja. Jest dużo zielonych i dużo rozbitych, a te są nawet, muszę powiedzieć, w bardzo fajnej wersji. Kolejno pójdźmy do papryki. O, widzicie, lokalna papryka z Iranu, czyli nie z Kataru, ale z Iranu, 4 riale. Ta sama podobna zielona papryka z Maroko kosztuje 21, z Holandii kosztuje 24, z Holandii, ale żółta kosztuje 14, czyli jak przychodzicie do sklepu tutaj i chcecie kupić sobie warzywa i owoce, o, takie małe papryczki jalapeno kosztują 70 za kilogram, a te z kolei tutaj jest paczuszka za 14. Tu takie maleńkie, o, to są ostre rzeczy, 6 za paczuszkę. Jakaś musiała być fajna dostawa, słuchajcie, świetnie trafiliśmy na ten filmik, bo jest naprawdę jakaś fajna dostawa, a taka paczuszka kosztuje 15, 13,50. Co dalej? Sałata może Was zainteresować. Sałata to było coś takiego, co na samym początku zrobiło na mnie ogromne wrażenie, bo jak zobaczyłam, że sałata kosztuje 39, to sobie pomyślałam, bez przesady, kurczę, chyba już nigdy w życiu sałaty nie będziemy jedli. Ale to są ceny podane za kilogram, w związku z czym wszystkie te sałaty, które tutaj widzicie, o widzicie, ta kosztuje 16, 16,50, 17, 18, 15, 39 i to jest sałata, która kosztuje tyle za kilogram, więc wiadomo, że ona nie będzie kosztowała tyle w momencie, kiedy sobie weźmiemy jedną główkę. A tutaj jest paczka za 12,75. Marchewka 5 z Australii. Piękna marcheweczka, 5 riali. Co by tutaj jeszcze? Bakłażan z Iranu. O, jaki brudny. Ale spoko są te bakłażany, muszę wam powiedzieć, lokalne. Ja bardzo lubię kupować te lokalne bakłażany, są w porządku. 3,50. Tutaj znowu Papryka za 4, tutaj pakowane pomidory za 7 i tak dalej, i tak dalej. A tutaj mamy coś dziwnego. To coś dziwnego to są, a wiem, co to jest. Kochani, to jest świetne. To są świeże daktyle. Tak wygląda daktyl, zanim zostanie ususzony na rodzynka. <laughs> I taka paczka kosztuje 17 zł za kilogram, czyli akurat ta paczuszka kosztuje 11,90. Jeżeli nie mieliście nigdy okazji spróbować takiego daktyla, to Wam polecam, bo to naprawdę jest ciekawe. On jest taki bardzo włóknisty w strukturze i nie jadłabym tego dużej ilości, ale warto spróbować. Zupełnie coś innego niż takie suszone daktyle, które później dostajemy w sklepie. Idziemy dalej. Sałata i tutaj mamy dynkę. Dynka kosztuje 14 za kilogram. To jest taka kilogramowa kosteczka i kosztuje 14,75. Czyli jeśli chodzi o warzywa i owoce, słuchajcie, można tutaj dostać naprawdę rzeczy takie fajne. O, tu jest na przykład słodki ziemniak za 16,75 z Maroko. Pieczareczki za 6. A takie dziwne rzeczy to jest turmeric. I teraz zastrzelcie mnie, nie pamiętam, jak się to nazywa po polsku. Można tego kupić sobie na kilogramy i kosztuje 12,75. Znowu słodkie ziemniaczki. O, a to zobaczcie sobie, ja tak muszę, wiecie, głupio wam pokazywać, dlatego że ja się czaję cały czas. To jest takie coś i to się właśnie nigdy nie nazywa jakoś sensownie, tylko to się zawsze nazywa jakoś mixed vegetables, czyli pomieszane warzywa. I to pomieszane warzywo kosztuje 12,75 za kilogram. A tu mamy okrę. Okra kosztuje 12,75. Próbowałam to kiedyś gotować, ale to nie jest mój smak. O, a to się nazywa bitter gourd, czyli taki ogórek, tylko bardzo pomarszczony z takimi kropkami jakimiś. Fajna rzecz. Nie jadłam tego, nie wiem, jak to wygląda w środku, ale myślę sobie, że należy wam się jakaś seria o jakichś lokalnych warzywkach i owocach. Muszę zobaczyć, co to jest, nie mam pojęcia. Bitter gourd to się nazywa. Za 12,75 za kilogram. Fajne takie, nie? Ładny ogórek nawet. A to jest snake gourd. Czyli takie coś podobne. O, zobaczcie, jak to wygląda w środku. To jest przełamane, to jest jakieś włókniste coś. No ciekawostka. A to są jakieś dynki. Dynka 12,75 też kosztuje. Fajne, fajne. A to jakiś owoc. I znowu się to nazywa mixed vegetables. Banany, ale nie widzę cen bananów tutaj. Jakieś maleńkie ogórasy. Dobre by były do słoiczków, nie? O, i to się nazywa tindli tutaj. Są z Indii te ogórasy. I ogórasy kosztują 12,75 też. O, a to jest kwiat bananowca chyba, wiecie?
Jasne, że tak. Zgaduję, bo to nie jest podpisane, kurczę, ale wydaje mi się, że to jest kwiat bananowca. Nie będę tego rozkładać, bo później już tego nikt nie kupi, ale zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Nie mam tu ceny, szkoda, no. Zobaczcie, tak. Są brokuły za 24 za kilogram. I ziółka, słuchajcie, świetna rzecz, ziółka. Ziółka to jest coś trudnego tutaj do kupienia. Te akurat w doniczkach są po 10, wszelkie. A tutaj są z Belgii, te są z Kenii i te są po 9,50. Czyli te są w doniczkach, a te są w jakichś takich paczusiach. I ogromne ilości mięty. Mięta przyjechała z Kenii i kosztuje, słuchajcie, 4,50 za taką wiązkę. Tu jest dużo różnych rzeczy. Coś, co się nazywa roka, jest za 4. Nie wiem, co to za roka. Salik. Oni tu mają strasznie dużo zielonego, wiecie? I oni tego zielonego dużo jedzą i rzeczywiście kupują tego na ogromne pęki. Zobaczcie, tutaj jest mulakia. Znowu jakieś zielsko, które ja bym po prostu skosiła i dała krowom do jedzenia, albo nawet bym się jej bała. Ziemniaczki, ale dziwny ziemniaczek. Ziemniaczki 5,75 z Australii przyjechały. 16,75 słodki ziemniak, inny słodki ziemniak z Maroko, ten jest z Ugandy, ten jest z Maroko. O, czerwony burak. Szukałam, ostatnio nie mogłam znaleźć, już wiem, że jest tutaj. A tutaj teraz takie, wiecie, ziemniaczki już będą bardziej drogie, to jest za paczuszkę 20. O, cebula. Cebula kosztuje 2. Teraz jesteśmy z imbirem. Piękny imbir, 6,50 za kilogram. Świetny. Tutaj są hiszpańskie czosnki za 28,75. Cebula za 16, tam była za 2, pamiętacie? Ale ta jest za 16, ta przyjechała z Australii. A z Meksyku jest paczka za 14. I potem jest za 12, a ta jest za 3, jest z Australii. To prawdopodobnie zależy od... O, a tutaj ziemniaki z Libanu za dwójkę. Jajka. Słuchajcie, takie jajka organiczne albo jajka z wolnego wybiegu to są strasznie drogie tutaj. Zobaczcie, za 10 jajek 38, 22 za 6. Mega to jest cena, słuchajcie, naprawdę trudno to jakoś przebić. Tu są jakieś free range za 14,75.
Powiem Wam, że od czasu do czasu się pojawiają jakieś takie z wolnego wybiegu tutaj lokalne. Ale ponieważ one nie są tak oznaczone jak te nasze, to ja mam do nich ograniczone zaufanie. A ile kosztują już normalne jajka? 13,25 za 6 tutaj jest. A później tutaj już te lokalne marki, to już jest 15, ale już widzicie za 30 jajek. Tu jest 13 za 15 jajek. Jesteśmy przy cytrynkach. Cytryny kosztują 3,5 riala, są z południowej Afryki. Później mamy pomarańcze, są z Afryki Południowej i kosztują 5 riali. Tak samo tutaj mandarynki 12,75. Z takich fajnych rzeczy tu mamy kumkwaty i kumkwaty kosztują 30,75 za kilogram. 39,75. Są takie malutkie, zobaczcie, ale są bardzo leciutkie, więc podejrzewam, że tych kumkwatów można naprawdę dużo kupić. Mamy grejpfruty za piątaka i pomelo mamy za 12,75. Mamy tutaj sery. Słuchajcie, mozzarella, taka malutka mozzarella kosztuje 9,25 albo 12, albo 11. Kolejna tutaj z Cotarelli kosztuje 18, mniejsza 9,75. Mamy serek mascarpone 17,50 i 16,75, ser biały, taki zwykły niemielony. Znowu mascarpone za 20, tu jakiś President Camembert za 15,50. Co tam jeszcze ciekawego? Jakiś niebieski ser za 7,50. Tutaj jest 450 gram za 25 riali. Tortellini. Tortellini 300 gram za 15 zł. Tutaj są gnocchi 10 zł za... Zaraz wam powiem ile, za 380 gram. Jest szynka jakaś. Szynka 18,75 za 160 gram. Tutaj mamy 15, jakieś bekon. <laughs> O właśnie, ponieważ tutaj oni nie jedzą świnki, to sobie wymyślili bekon z indyka. I kosztuje 15 zł za 130 gram. Tu jest też jakaś inna za 11,50 za 200 gram. Tu jest z kolei coś. Wiecie co, ja się na tym za bardzo nie znam, bo ja nie jem mięsa tutaj wcale. 12,75 za salami. Za jaka to jest waga? 160 gram. Tu jest jeszcze takie chorizo za 16, za 120 gram. Z produktami mlecznymi jest bardzo podobnie jak z warzywami i owocami. W momencie, kiedy kupujecie jakiś produkt, który jest sprowadzany, to to będzie na pewno znacznie droższe. Zobaczcie, tutaj jest jogurt za 33,50 za takie litrowe pudełko, a tutaj jogurt kosztuje 6,75 za litr.
Jak kupuję mleko, muszę strasznie uważać, dlatego że zobaczcie, tutaj zbaladne mleko jest właśnie w takich buteleczkach i ono jest w różnych kolorach. Niebieskie, tyle ma tłuszczu, czerwone ma tyle tłuszczu. Natomiast zaraz obok zawsze stoi ayran. To jest pewnie jakiś rodzaj jogurtu pitnego. To też jest laban, to też jest właśnie jogurt naturalny, pitny. I wszystko to jest obok siebie i ja zawsze to kupuję przypadkowo w jakimś innym, niewłaściwym kolorze. A tam jest jeszcze różowe. Widzicie? Wszystkie wyglądają dosyć podobnie, trzeba na nie bardzo uważać. Laban to jest taki właśnie jogurt. Ayran to nie wiem, nie próbowałam. Kolejna pułapka, na którą się trzeba na którą trzeba naprawdę uważać, to jest różnica między labnechem, labnech, a labanem, który jest tutaj zaraz obok. Bo laban to jest właśnie ten jogurt pitny, natomiast tutaj labnech to jest coś w rodzaju takiego serka naszego, bardzo zmielonego, serek biały, to jest taki do smarowania, można go sobie też dodać do jakichś tam dipów, różnych rzeczy. I teraz wydaje Wam się może, że to żadna różnica, dlatego że przecież one są zupełnie w innych opakowaniach, ale teraz już nie są. Zobaczcie, tutaj jest labnech, a tam jeszcze możecie znaleźć obok na przykład jogurty świeże i też one będą się nazywały laban, także trzeba uważać na takie różne właśnie lokalne smaczki. O, truskaweczki. Taka tacka truskawek, która ma 850 gram, kosztuje 47 zł. Czy riali. Tutaj taka troszkę mniejsza, 27. To są drogie owoce, naprawdę trzeba też uważać na to, które się kupuje, bo one nie zawsze są dobre. 24,75 właśnie za takie jeżyny. Za maliny trzeba zapłacić tutaj 18,50, a za taką tackę z różnymi owockami 38. Tutaj mamy jagodę amerykańską, chyba w ilości 500 gram, o właśnie, 36, ale jeśli ktoś chciałby kupić sobie mniejszą, to za jakieś 150 gram tutaj będzie 25 zł. I porzeczka 18,75 za taką malutką tackę. Jestem właśnie w centrum handlowym, które nazywa się City Center. To jest takie centrum handlowe, do którego najczęściej trafiają osoby, które tutaj podróżują turystycznie, dlatego że to jest najbliżej centrum, najbliżej West Bay i tutaj po prostu łatwo trafić. Tutaj też możecie spokojnie przyjechać sobie metrem. Wyjście z metra jest dosyć blisko tutaj do wejścia akurat tutaj do tego centrum handlowego, więc trafić tutaj naprawdę łatwo. To jest takie starsze centrum handlowe, nic tutaj specjalnie ciekawego nie ma, nie będę tutaj Was oprowadzać szczególnie. Fajne jest to, że tu na dole jest lodowisko. Teraz jest oczywiście zamknięte, ponieważ Ze względu na pandemię wszelkiego rodzaju atrakcje zostały powyłączane, ale normalnie tutaj jest taka wielka tafla lodowiskowa. Można sobie tutaj na dole wynająć, wypożyczyć łyżwy i tutaj pojeździć. Nie znam ceny, niestety nie mogę Wam powiedzieć. Na pewno nie będzie niska, a na pewno nie będzie niska w porównaniu do usług, które mamy w Polsce. Ale naprawdę zawsze tutaj ktoś jest. Kiedykolwiek bym nie przyjeżdżała, nigdy nie widziałam tutaj pustego tego lodowiska, ale są tu tak 3-4 osoby maksymalnie. Większej ilości raczej nie widziałam. Lodowisko będziecie mogli również zobaczyć w takim centrum handlowym, do którego Was zabiorę, Villaggio Mall. Villaggio to jest w ogóle osobna historia, akurat do Villaggio warto wskoczyć i zobaczyć, jak ono jest zorganizowane, jak wygląda. Jest to trochę daleko od centrum, dlatego trzeba tam zorganizować specjalną wycieczkę, aczkolwiek metro również tam dojeżdża. Próbuję zdjąć maskę na chwilę, bo bardzo trudno mi się mówi, dlatego że nabieram powietrza i wciągam maskę ze sobą. Jeżeli chodzi o zakupy, to tutaj jest taka fajna rzecz, którą trzeba opanować. Po prostu trzeba zwracać uwagę na to, jakiego rodzaju produkty sobie bierzecie do koszyka. Jeżeli to będą produkty sprowadzane i to nie będą lokalne produkty, czyli na przykład z Zatoki albo gdzieś tutaj z okolicznych krajów, to to będą na pewno prawie dosyć drogie produkty. Czyli wszystko, co jest z Wielkiej Brytanii, co jest z Europy, co jest ze Stanów, to wszystko będzie droższe i to znacznie droższe. To może być droższe 3-4 razy nawet od tych produktów, które są produkowane lokalnie. Ze względu na blokadę, która dotknęła Katar 3 lata temu, Katar zrobił się naprawdę bardzo samowystarczalny i jest mnóstwo produktów lokalnych. Jeżeli chodzi o to, ile wydajemy na zakupy, to powiem Wam, że to jest taka bardzo indywidualna rzecz. Próbowałam się dowiedzieć od różnych moich znajomych, ile oni wydają na zakupy miesięcznie i to kwoty są różne. Są tacy, którzy wydają 2000 miesięcznie na zakupy, na dwie osoby teraz mówię, bo specjalnie pytałam o dwie osoby. Niektórzy wydają 2,5 tysiąca, niektórzy wydają 3,5 tysiąca na zakupy miesięcznie. Do tego jeszcze myślę sobie tutaj, jeśli chodzi o życie w Katarze, dodaje się takie koszty jak wychodzenie do różnego rodzaju restauracji. Tutaj ze znajomymi sporo się naprawdę wychodzi. Ze względu na to, że nie ma tutaj szczególnie jakichś interesujących, niezwykłych rozrywek, to w zasadzie to jest jedna z takich rozrywek, które wykonuje się najczęściej. Wobec czego jest to taki dodatkowy koszt, który oczywiście można sobie odjąć od budżetu, ale no, trzeba to wziąć pod uwagę, po prostu zwyczajnie. Wyjście do restauracji tutaj będzie kosztowało, myślę sobie tak przynajmniej bez alkoholu, zacznijmy bezpiecznie 80 od osoby. Może być mniej, ale będzie takich miejsc znacznie mniej. Natomiast oczywiście można znaleźć sobie jakieś takie budki, okienka, w których można coś zjeść na suku i tam to cena będzie zdecydowanie mniejsza, prawdopodobnie za 50 zł, 60 zł najedzą się nawet dwie osoby. Trzeba się nastawić na minimum 80 od osoby bez alkoholu. Alkohol będzie znacznie droższy. Za butelkę wina czasami trzeba zapłacić 400 riali. Nawet nie czasami, a chyba to jest taka startowa cena.
To tyle o zakupach. Słuchajcie, będę Was zabierać do centrów handlowych więcej, bo teraz pogoda robi się naprawdę nieznośna na zewnątrz, ale też myślę sobie, że niektóre centra handlowe tutaj naprawdę warto zobaczyć i tam Was będę zabierać. Także póki co wracam do samochodu i jadę do domu.